Paru, a dla was pokazuję, bo wy rządzicie. Zobaczcie na lewicę, tylko partia Razem, prawda? Proszę państwa, klub Kukiz piętnaście wnosi o przejście tego projektu ustawy o numerze druku czterysta pięć do drugiego czytania bez odsyłania do komisji ze względu na wagę i powagę sprawy, bo wróg u bram. Do roboty, moi drodzy.
Kukiz piętnaście.
Panie Marszałku, <clears throat> Wysoka Izbo, pamiętam ten moment, kiedy związki zawodowe, między innymi zrzeszone wokół hipermarketów, bardzo lobbowały za tą ustawą i jednym z argumentów najważniejszym, który wtedy Kukiz piętnaście, to była ósma kadencja, podnosił, to był fakt chęci obrony małych sklepów. I powiem państwu, że takie mam wrażenie, że dzięki temu zakazowi w niedzielę jeszcze w ogóle jakiekolwiek małe sklepy są. Gdyby nie ten zakaz, dziś, dziś by już pewnie nie było. I możemy mówić o różnych wolnościach gospodarczych i tak dalej, i tak dalej. Natomiast liberalizm niestety w swojej istocie doprowadził do tego, że handel, szczególnie detaliczny, a już naprawdę, panie pośle Petru, porównywanie dyskontu do małego osiedlowego sklepu to jest naprawdę zakrawa już na, na, na brak doświadczenia albo wiedzy w tym zakresie. Czym innym jest i instytucja zakupowa dużej sieci, a czym innym jest mały sklep, który często kupuje po to, żeby ratować swoje życie, a jego koszty są nieprawdopodobnie wysokie, szczególnie w Warszawie. Więc powiem tak, proszę państwa, to już istnieje i to działa.
Dnia. Bardzo proszę, pan poseł Marek Jakubiak, Klub Parlamentarny
Ja też pozdrawiam, pozdrawiam też pana Kłopotka, pana posła.
Kupi, Kukiz. Proszę mi, panie pośle, jeszcze nie udzieliłam panu głosu. Koło Parlamentarne Kukiz piętnaście.
Przepraszam, ponownie pozdrowię.
Bardzo proszę, panie pośle.
Dziękuję serdecznie. Proszę państwa, Wysoka Izbo, no przyszło mi, akurat mam tutaj dwóch, dwoje posłów, którzy siedzą przede mną, którym odpowiem na pytanie, którzy starają się nie widzieć, że ja mówię. Pani poseł, chciałem powiedzieć, że tutaj siedzi pan minister, który powiedział, że strzelanie przez żołnierzy jest czymś B. A pani mówi, że żołnierze są w bardzo dobrej sytuacji, bo strzelają ile wlezie. To jest po pierwsze. Po drugie, pa, do pana. Ja nie, ja chcę powiedzieć tak, proszę państwa, jest pewien kłopot, dlatego że ja w ósmej kadencji, w ósmej kadencji byłem, w ósmej kadencji byłem wiceprzewodniczącym Komisji Obrony Narodowej i byłem absolutnie świadkiem innych zdarzeń niż tu się opowiada. Otóż Amerykanie, którzy odwiedzili Komisję, Komisję Obrony Narodowej, powiedzieli, proszę w ogóle nie mówić na temat naszej współpracy. Takie były relacje polsko-amerykańskie. Dzisiaj są inne i trzeba sobie jasno powiedzieć, że to jest dzięki PiSowi te relacje takie są. I po co to ukrywać? A dzisiaj buduje się jakieś, jakieś fikcyjne, buduje się zjawiska, które nie miały miejsca, a które nie służą Rzeczypospolitej. Ja dlatego odczarowuję to całe środowisko, które mówi, że było w ogóle tragedia. Tragedia była.
Wtedy, kiedy była ósma kadencja. Dzisiaj mamy tylko i wyłącznie sprawy organizacyjne i dziękuję bardzo panu prezydentowi, że stara się to wszystko zorganizować, że nie ma trzech dowódców, tylko będzie jeden, że każdy będzie wiedział, co w stanie wojny zrobić i tak dalej, i tak dalej. Ale ja mam tutaj do, do pana ministra prośbę. Otóż ja byłem członkiem Rady Bezpieczeństwa Narodowego. Dziękuję za zaproszenie w imieniu Kukiz piętnaście. Natomiast chcę się pana zapytać, proszę odsłuchać dzisiaj wypowiedzi ministra rządu Platformy Obywatelskiej, który dzisiaj podawał tu dane, które są w sprzeczności z danymi podawanymi na R B N-ie. Ja się pytam, kiedy oni mówią prawdę? Dziś czy przedwczoraj? Dziękuję. Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Szczerze mówiąc, miałem nie zabierać głosu, natomiast przemówienie pana posła Suchonia spowodowało, że jednak zabiorę głos w tej sprawie, bowiem ja jestem za tym i będę całym sercem popierał taką oto tezę, że służby, czy to wywiadowcze, czy kontrwywiadowcze, powinny podlegać pod szczególną ochronę i tak naprawdę nie powinniśmy nawet na ten temat rozmawiać, tylko je budować, ich sprawność poprawiać i i nie udawać, że są niepotrzebne. Służby są potrzebne w każdym państwie, szczególnie poważnym państwie. Widać wyraźnie, jak w Stanach Zjednoczonych służby odgrywają ważną rolę. W dzisiejszym nawet ukraińskim konflikcie są na potęgę wykorzystywane. I szczerze mówiąc, po prostu zwyczajnie po ludzku nie zgadzam się na to, żeby kontrwywiad i wywiad wprowadzać w debatę polityczną. I jeżeli się dyskutuje na ten temat, że ta komisja, która miała wyjaśnić relacje polityczne w zakresie wpływów, to ja chcę powiedzieć, że po dziewięćdziesiątym roku, proszę państwa, w Polsce, przynajmniej tak do mnie dochodziły informacje, trzydzieści dwa tysiące, około trzydziestu dwóch tysięcy agentów wpływu rosyjskiego zostało tutaj aktywnych.